Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Human Fall Flat. Dzisiaj ze mną też nietypowy gość. Ze mną dzisiaj jest moja koleżanka Basia, wiem. Ciągle mam koleżanki, nie zapraszam żadnych chłopów. No bo nie zapraszam i koniec. Przywitaj się.
Hej.
<gasps> Wiem! Nowy przywitanie. Siemaneczko, Human Fall Flatowe świry. <laughs> Powiedz!
Siemaneczko.
Human Fall Flatowe świry. Dobra, zaczynamy. No. Zaczynamy. No, włącz pod. Ja się pytam, czy włączyła pada, ona już dawno włączyła. Dzisiaj u nas w Łodzi jest bardzo gorąco, więc myślę, że u was jest trochę zimniej. No, zaczynamy.
Ile będziesz spała?
Długo. No i dobijcie pod tym filmem może ja tam dam wam wyzwanie 10 łapek w górę. To będzie coś.
Nie znam ją.
A mówiłaś, że nie znasz. Co to mnie okłamałaś? Kłamała mnie normalnie własna przyjaciółka. Mówiła, że nie zna tej gry, zna. No normalnie się zdziwiłam.
No bo nie wiedziałam, o co chodzi w tej grze.
Human Fall Flat, pijane ludki, czego nie rozumiesz?
Co ty robisz?
Nic. Chodź. A, A, A. A. Teraz tu i A.
A, dobra.
Dobra, super. Już jest druga minuta, a dopiero dołączyliśmy drugiego gracza, więc jakby... Ej, 2-2. Fajnie. Czemu ciebie nie ma? Jest! Wreszcie! Pa, pa!
Jeszcze raz.
Jakby ja grałam w tę grę z Igą, pamiętacie? I jakby no po prostu...
Jestem!
Tak, ale...
A!
No. No tak, bo gra ze mną co najmniej mój tata. Więc jakby on musi być chłopakiem.
A!
Nie, bo ja wiem, bo ja już z Igą rozkminiłam to. Ale nie przeszliśmy do tego do końca, bo to było za ciężkie. Trzeba tutaj to włożyć.
No włóż to w to.
No próbuj! Dobra, daj mi to.
Czekaj, ja to włożę. Nie, czekaj.
<laughs>
Ja to włożę, ty włożysz to na to. A to nie było, nie powinno być odwrotnie? No, dobra. To połóż to.
Sekunda.
Czekaj, to jest jeszcze trudniejsze niż myślałam. Ja po prostu muszę coś zrobić.
Co ty robisz? Boże.
No nie zauważyłaś? Pijane ludki. Po co spadłaś? Nie, ale na szczęście to nie jest Minecraft. Minecraft. Przepraszam. Basia! Bo już jest czwarta minuta, a nawet jednego levela nie przeszliśmy. Skup się, bo tak to 5 godzin będziemy to robić.
Ja spróbuję wejść na drzewo.
Krzyczę na ciebie. Krzyczę na ciebie, bo jestem na ciebie wściekła. Nie próbuj.
Jestem!
Super. Super. To nie jest... Przepraszam, Minecraft. Co ja mam z tym Minecraft? Gram z nią. Przepraszam. Ja nie wiem gier.
Trzeba się wziąć do sobie do końca, nie?
Tak. Nie przeskoczymy. Nie da szans. Bo najwyżej możesz się zabić. Nie! Nie rób tego. Nie zabijaj się.
No.
Wiem.
Już.
Podnieś to ze mną.
Już idę!
Czekaj, podnieś tutaj, a ja z końca. Ickn. Ickn. Szybciej. Czekaj, trzymaj to. Jest! Możesz tam wejść? Zobacz, musisz tu, to do góry, łapać się, to do dołu.
Co?
Zobacz, to do góry, łapiesz się, to do dołu. Znaczy, musisz najpierw...
Dobra. O, wyszłam jakoś bez tego.
Ale musisz jeszcze skakać.
Jej.
Czekaj, bo to jest chyba...
O, tak, potrzebuję do tego, żeby to otworzyć.
To jest... Tak.
Weź to. <laughs>
Ej, złap to.
Sekundę, muszę wejść. Sekundę.
Co to jest? Nie, jest.
Pijane ludki, nie wiesz. <laughs> Co ja gadam? Czekaj, ja już tam wejdę.
<laughs>
Znaczy, ja już tam jestem.
Daj mi to, daj mi to. Chodź, Asia. I włóż to tam. Tylko nie bądź pijana, bo ja nie mogę.
Ale to jest gra. To jest gra o nazwie Pijane Ludki. Jak ja nie mam być pijana? Pijana.
Normalne ludki to by było, bo to by się przeszło.
Wiesz co, ty dowóż.
Nie mogę.
No to spróbuj. Ja nie będę tego robić.
Nie
Ja jestem księżniczką, nie widzisz korony na głowie? Rób to sama. Mhm. Dobra, pomogę ci.
Ui.
No.
Co?
Co jest z moją ręką? Czekaj, spróbuję tam przeskoczyć na te belki tam, bo ja widziałam tam z tyłu takie belki jakieś.
Jakie belki?
No takie belki, no. Belki, smelki, hihihelki. Okej.
Ui. A ja... Nie! Tak blisko było.
Okej, dobra.
Nareszcie
Musimy, żeby ona nie słyszała. <laughs> Słyszysz? Czemu nie? Powiedziałam, nie słyszysz. Czemu słyszysz?
O Jezu. Sorry.
No zrób to.
Nie mogę.
Jestem księżniczką.
No ty zrób to, bo ja cię... O jest, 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 no prawie. No prawie. Ły. No weź to dobrze. No coś ty z tym zrobiła.
Ua! Czekaj! Może to... O, wiem! Nie da się.
A, co ja zrobię?
Co ty robisz? Co ty... A tak, no. Chciałam powiedzieć, czy jesteś pijana, ale jesteś. No tak. Bo to jest dziwna gra. Po prostu.
Nie. Lewo.
Dziwna.
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Co ty robisz?
Do tyłu, do tyłu, do przodu.
Sorry.
Nie w lewo, w prawo. W bok, do góry. <laughs> Co ja robię? <laughs> Co ja robię?
Oj.
O, prawie. Co zrobi?
No nic. Ty to spróbuj. Ja już się namęczyłam tyle, że mnie bolą palce.
Nie no, jak się łapie.
Że się złapałaś. Dół. <laughs> Co ty? Czemu w ścianę wleciałaś? <clears throat>
Dobra. Zgub się.
Idę z cyrku.
Jest!
<laughs>
Jest, jest! Co to jest? Jest!
Iu! Iu!
Co to jest?
Co to za dźwięk był? Iu!
Jest! Jak to jest specjalnie realista.
Ja to już zrobiłam.
No i wsuwaj to.
Nie, nie, nie no. To trzeba...
A co ty zrobić?
Zobacz na szczelinę. One się powiększają, one muszą się powiększyć. Dlatego trzeba to...
A.
Nie w tą!
To.
Już... Myślisz, że tam się przycisnę?
Ciągnę to.
O, jest, jest, jest. Dobra.
Ciągnę. A nie, ja ciągnę ciebie.
Czekaj. <laughs> Ty zapuść, nie?
Ja myślałam, że... No co ty zrobił?
Ale już tu mogę wejść.
Nie możesz.
Czekaj. Okej.
Jak ty to robisz?
<laughs> Co ty? Co ja zrobiłam? Jak przeleciałam jak...
Dobra, zrób mi to.
Nie.
Dobra.
Zrób to sama,
Jak ty to zrobiłeś?
ja obczaję, co trzeba zrobić w drugim.
Nie, no jak to zrobiłeś?
Pomocą.
Myszka.
Ue.
Ściągnę siebie. No i pięknie.
Nie! Jestem obrażańska. Nie!
To się zabije.
Co?
To się zabije.
Nie da się zabić tej kolegi. Lub koleżanki. Dermatologa. Koleżanki.
Amen.
Jest. Dobra, super.
Gdzie ja przyleciała?
Wow! Tutaj. Cześć!
Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj. A co?
Ja nie mogę.
Ja muszę...
Co mi się stało z ręką, bo ja ciągle to
Czekaj.
Zabij się.
Jasne, jasne. Już jest dobrze.
O, już jest dobrze. Ja to przeciągnę.
Okej.
No nie no, spuść.
Okej, tutaj. Tutaj. Weź to tu włóż. Czekaj. Stój tu, stój tu.
Mam to, mam to. Musimy
Czekaj, teraz musimy oboje iść. Obie w sumie. Obie, bo jestem ja i ty, to jesteśmy dziewczynami.
Obie.
Co ty robisz? Nie! Co ja robię? To będzie śmieszny odcinek i długi przede wszystkim.
Ui, ui.
Więc jak mówię, na każdych odcinkach z Human Fall Flat zaopatrzcie się w kolej popcorn. I Ice Tea, i Pepsi.
No, jedno, no.
Robisz? Daj mi pada. Daj mi pada.
Sekunda.
Co ty robisz? Daj to. Daj to.
O Jezu.
No stój, stój tu. Stój tu. Nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Mogę się ruszać?
Tak, a możesz, ale nie wychodź. Nie wychodź.
Nie wychodzi. Zapomniałam.
Nie, kurde.
A, o to chodzi.
No. Trzeba to tutaj dać.
Przynieść. Koleżanka przynieść.
O, tutaj. No kurde. Teraz to trzeba wyjść.
No nie?
I tak. O. Zjeżdżasz na dół.
No jadę na dół. Co ty robisz?
Robię coś. Nie widać? A co jest? Pomóżcie, królowa zaraz spadnie. Nie spadnę. Jestem królowa hip-hopowa i nigdy nie spadnę. Szop. Nie. Hop, szop, kop, lop, top. Teraz muszę to zrobić idealnie. Idealnie. Jest, jest, jest. Nie, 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 nie. Co ja zrobiłam źle? To ma spaść się na dół. O. Dobra, chodź.
Ja?
Tak.
Zarządek.
Muszę zjeść o granata. No.
Aha.
No chodź.
No pan mi się.
No Jezus Maria, i patrz się wyłączył.
A ci?
Tobie, nie ci.
To jest literka.
Wiem, że mamy... Trzeba się nauczyć.
No. No co ja robię?
Bo ty dostałeś piątkę z minusem.
Nie, nie piątka.
Aha, żartuję. Ktoś nawet dostał czwórkę z minusem. Nie mów imię.
Co?
Nieważne.
Nie wiem, czego zrobić.
No.
No dydy.
Tam my rozmawiamy na odcinku o szkole.
No właśnie.
To nie jest odcinek szkolny, to mój...
Jest czekaj! Co ty zrobiłaś? Już miałam dobrze.
Łatwiej. Teraz nie spadnij.
I
Trzeba podnieść to.
nie. No mam to, no.
No ale podnieść wyżej. <laughs> Co ty robisz?
Trzeba to zrzucić?
Bisz. Zepsułaś wszystko. Trzeba wszystko teraz od nowa robić. To na dół trzeba ściągnąć. No jeszcze z tym spadnij do lawy najwyżej. Już musimy zaraz kończyć odcinek, no.
Co?
Nieważne. Wiem. Mieliśmy z Human Fall Flat nagrać kolejną część odcinka z ostatniego levelu. Kurde, on się skasował. Dobra, nieważne.
Chyba przerzucimy się chyba na Minecrafta, co nie?
No.
Chyba, to my się widzimy za chwilę, bo musimy na Minecrafcie.
Mhm. Na Minecrafcie.